No witam Was w kolejnym odcinku z serii Ghost of Tsushima i wyruszamy, jak ostatnio byliśmy w wios- w wiosce rybackiej. Gonimy za tym pierwszą częścią fabuły dalej, bo będę chciał już potem, jak tylko dokończymy ten wątek tutaj fabularny, trochę od niej odstąpić i poeksplorować sobie świat, zobaczyć, na ile w tej grze mam taką wolność, że mogę sobie pobiegać i gdzie chcę. Boże, ale ten koń się dziwnie zachowuje. Jak on dziwnie daje w ogóle te. Widzicie? Dziwny galop, śmiesznie wygląda.
W pobliżu jest miejsce, z którego widać rzekę.
Stamtąd wypatrzymy obóz wroga. Oto i obóz. Ciężko będzie tam wejść.
Mongołowie wznieśli go w kilka dni. Na pewno da się tam dostać. Zobaczmy.
A to tutaj ten obóz. Hm.
Musimy dotrzeć do Taki, nie narażając go.
Znajdziemy bezpieczną drogę. Umocnienia z tyłu są potężne. Możemy wejść po skałach tędy.
Strażnicy raczej usłyszą, jeśli je poruszymy.
Przedni mur jest wciąż w budowie.
Może da się wejść. Poszukamy dziury w ścianie. Wślizgniemy się.
I zaatakujemy Mongołów znienacka.
Jeśli coś pójdzie nie tak, zabiją więźniów. Są do tego zdolni. Musimy działać w ukryciu.
Jak złodzieje.
No i co z tego?
Przed samurajami tą wyspą władali przestępcy. Zmieniliśmy to, zapanował tu ład i powszechna sprawiedliwość. Kodeks honorowy mówi nam, jak żyć, a czasem też, jak umierać.
Jak żyć?
Wojownicy jak mój ojciec chcieli zapewnić nam bezpieczny dom.
Tak, wszyscy na tym świecie chcieli być honorowi, dlatego mamy to, co mamy.
Również tego chcę. Ale musimy stawić opór.
Obiecałem wujowi, że nie złamię kodeksu.
To go nagnij. Ocal moją rodzinę. I to, co zostało z twojej.
Podejdźmy bliżej i rozejrzyjmy się.
Poczekajmy, aż się ściemni.
Chodźmy.
Dobra, i znowu jakaś skradanka.
Taka. Wiele przeszedł. Nawet przed inwazją.
Ale byłaś przy nim.
Ktoś musiał. Nie cierpiał, kiedy kradłam, ale inaczej umarlibyśmy z głodu. Nie miałam wyboru.
Ja też nie wybrałem życia samuraja. Ale teraz muszę działać niezgodnie z instynktem. Kodeksem.
Lepsze to niż śmierć z ręki Mongołów. Musimy stawić opór. Nieważne jak.
O, coś tu leży. Jakiś patyk. Okej.
Tędy. Jeśli nas zobaczą, zabiją więźniów.
Więc lepiej bądźmy cicho.
Okej, dobra. Są niby cicho. Ta będzie sztyletować zaraz pewnie tego z przodu gościa. Ta, to jest chyba dalej jeszcze wstęp do gry. Pewnie co, jakiś samouczek się odpali. O, zapasy można zbierać. Dobra, czyli wiem, że już mamy grę połączoną z skradaniem. Czyli pewnie gra jest tak rozplanowana, że można wszystkich po cichu też wybić. Sobie jak przejdę tą grę,
Co myślisz, Dzinie?
to wejdę,
Niedźwiedź kuleje. Zraniłeś go strzałą.
wejdę gdzieś w informację, jak ktoś tworzył, jak, kto był
Ranne zwierzę jest najgroźniejsze. Zachowaj czujność.
Tak, wuju.
odpowiedzialny za
Mieć jego trupem.
kadry w tej grze, za kamerę też, bo to jakby nie patrzeć, to strzały z kamery te początkowe, które są, odpowiadają za to, że ktoś ładnie to wszystko wykadrował.
Od kiedy żyją tu niedźwiedzie?
Nie żyją, ale część uciekła przed walkami Jarikami.
Nie wiem, czy w grze można to nazwać zdjęciami do gry, no bo w filmie to są zawsze zdjęcia do filmu, ale w grze jak to nazwać?
To przez buntowników. Powinniśmy nakarmić nimi to zwierzę.
Nie jesteśmy barbarzyńcami.
No, powiem wam, że tutaj gdyby jeszcze była możliwość, gdyby była możliwość pozowania, jeśli chodzi o model, to popatrzcie się. Dobra, tu są niby jakieś promienie, ok. Ja chcę tylko zobaczyć, czy te promienie grają istotną rolę na modelu, czy to są tylko sztuczne promienie.
Nie, sztuczne. Czyli takie oświetlenie jeszcze, czyli nie wiem, na pewno tu nie ma ray tracingu. W sumie też nie wiem, jak ray tracing się będzie zachowywał, ale to oświetlenie, które mamy, jak widzicie tutaj, gdy staniemy sobie bokiem i zmieniamy delikatnie kierunek modela, to te promienie nie rozchodzą się po twarzy. Znaczy, one delikatnie się rozchodzą, ale to są straszne takie punkty, takie skokowe. Nie ma naturalności w przejściu. Czyli nie uzyskamy fajnego zdjęcia w trybie fotograficznym. Żebyście widzieli dokładnie, o co mi chodzi, to cały czas na modelu szukam odpowiednio padającego światła, ale nie mogę go znaleźć, ponieważ promienie się nie zachowują naturalnie pod danym kątem. Jeszcze zobaczmy z tej strony. No tu już mamy to, co mamy, już jest prawie ok, ale to jest za mało. Ty, gdzie on pobiegł? Też nie. <laughs> Dobra. To były te ślady, mamy ślady. No dobra, to gdzie ja mam iść? Co tu mam, jakieś wiedźmińskie te odpalić, śledzenie? Dobra, patrz, bo patrzymy się na ziemię. Nie możemy podziwiać widoków, patrzymy się na ziemię.
Tu się zatoczył. Umiera?
Nie, ale jesteśmy blisko.
Bądź gotów, Jinie.
Tak, wuju. Jeżeli żyje, będę mógł strzelić?
Dowiedź, że panujesz nad emocjami, a wtedy zobaczymy.
A wtedy zostaniesz wojowniczym żółwiem ninja.
Mamy go!
Ostrożnie, może jeszcze dychać. Ta strzała nie powinna go zabić.
No co oni planowali?
Spójrz, wuju. Ma ranę na boku. Nie od strzały.
To zabójca! Z Yarikawy!
Zdrajco! Chciałeś dźgnąć Jito w plecy?
Panie Sakai! Opanuj się.
Opanuj się, ledwo co ci wujka <laughs> zabił, bo się opanować.
Ten tutaj to przestępca.
Nie panikuj.
My mamy honor.
Próbował cię zabić! I zapłaci za te zbrodnie życiem.
Spójrz mu w oczy i pokaż, że samuraj nie działa w strachu ani gniewie. Odbierz mu życie. Z honorem.
No i weźcie teraz w te czasy.
Kiedy walczymy,
W tych czasach młodzi i odpowiedzialność.
stajemy naprzeciw wroga.
<laughs> Tam była odpowiedzialność. Wujek każe młodemu dźgnij gościa, odbierz mu życie.
A kiedy odbieramy życie, patrzymy mu w oczy z odwagą i szacunkiem.
No i jest. On go z szacunkiem tylko zabił, nic więcej.
To czyni nas samurajami.
No.
Tylko tchórze atakują z ukrycia.
Dobra, ja jestem też ciekaw, kiedy mu się sko- skończą te wspomnienia takie. Bo na razie ja zamiast grać,
Co jest?
to w sumie oglądam film.
Znajdźmy Takę. Nie mogą nas zobaczyć.
Użyj wszystkich zmysłów. Myśl i działaj jak złodziej.
O, mamy zmysły, dobra. Popatrz, faktycznie jakie zmysły są. Wciśnij ten touchpad, tak, aby uzyskać... Okej. I co to daje? Mam nadzieję, że tylko ciał nie trzeba w tej grze chować, bo to jest zawsze do dupy.
No, na razie te boty to są strasznie głupie. Aha.
Juno, czy to...
Nie. Nie tak.
Nie, ten śpi.
Dobrze.
Ale faktycznie w to się gra przyjemnie. Ta gra jest, ta gra jest w sterowaniu bardzo przyjemna. Jest taka mega wygodna. Jestem ciekaw, wiecie, strasznie też responsywna. Nie ma czegoś takiego jak to kiedyś, w sensie, nie wiem jak się też gry na przestrzeni lat bardzo zmieniły, ale jeszcze pamiętam na przykład, serio, to był gość i on mnie nie widział, to jest poziom trudny. Ja sobie biegam po obozie, zapasy zbieram, a tu gość sobie chodzi. Okej. No i wracając do tematu, responsywność i w ogóle płynność. Pamiętam, jak zagrałem też, yy, nie chcę porównywać, bo są inne gry, ale na przykład w Wieśku Trójce ta responsywność, wiadomo, przy sześćdziesięciu klatkach też już była fajna, ale jednak yy, do ciosu w Wieśku wie, yy, Wiesiek zachowywał się, on robił to strasznie powoli. Zanim ten pierwszy ruch wykonał, zanim takie jakby z opóźnieniem była ta interakcja. A tutaj jest wszystko natychmiastowe, co jest bardzo fajne, nie? Ubranie wędrowca zacznie pulsować, jak są artefakty. No, czuję, że pulsuje mi pad, ale w sensie, gdzie te artefakty są? To ty skakać nie umiesz? No kłócaj. Okej. Okay. Ale żem się dał.
Ale mega fajny pomysł. Wlazłem przez jakąś kotarę w ogóle. Dobra. Przynajmniej będzie cicho. Aha, to są te artefakty, okej. A de facto nie wiedziałem, co ja mam zabrać. Co on tam robi?
Tam, więzień.
Taka?
Zobaczmy. Nie, to nie tak.
No ale to w sumie ja w tym obozie wszystkich załatwiłem. No to na, na czym to polega? Nie można było uwolnić gościa tylko się skradając i nie wykonując żadnego morderstwa.
Jak się tu dostaliście? Musimy iść. Porozmawiamy później.
Chodźcie.
Przy rzece będziemy bezpieczni. Jesteś z kapeluszami?
Aha, już normalnie biegają, wszyscy się cieszą, okej.
Porzuciłem ich, kiedy zaczęła kończyć się żywność.
Pojmano pana Shimurę. Przydałaby mi się pomoc w ratowaniu go. Szukasz pracy?
Nie, ale nie wiem jak inne słomiane kapelusze.
Tak, szukam.
Polowali ostatnio na Mongołów w prefekturze Tsutsu na wybrzeżach przy łąkach Kisi.
Ile płacisz na godzinę?
Tędy. Szukamy mojego brata. To kowal, nazywa się Taka.
Nie znam go, ale transportują tędy sporo więźniów.
Mówiłeś, że przenoszą niewolników. Dokąd?
Mówili o Zatoce Azamo.
Okej.
W ostatniej grupie był kowal. Młody, z brodą. Chyba z Jarikawy.
Obyś miał rację.
Obyście znaleźli tego kowala.
Taka żyje i jest w Azamo.
Miasto jest otoczone murem. Wejście tam bez planu tylko zagrozi jego życiu.
Znam kogoś, kto pomoże nam tam wejść.
Znajdź go. Ocalimy Takę, a potem zajmiemy się moim wujem.
Jin.
Taka wykuje dla ciebie dowolne narzędzie, gdy tylko będzie wolny. Ale potem odpływamy z wyspy.
Widziałaś, do czego Mongołowie są zdolni. Pan Shimura może ich zatrzymać.
No ale ona nie będzie brała udziału w tej farsie.
Zostań. Pomóż nam odzyskać dom.
Dom jest tam, gdzie Taka i ja.
Dokładnie. Kurwa, jaki dom, człowieku. Się na ten, w ten sposób miał patrzeć na dom, kurwa, to...
Mam przyjaciela w prefekturze Asami, przy granicy z Tsutsu.
Tam się spotkamy.
Wiem, że nie było łatwo zerwać z kodeksem.
Zrobiłem, co musiałem.
Dziękuję.
Co to, znowu jakieś wspomnienia?
Panie Shimura, zasługujesz na lepszy los. Każ ludziom przestać stawiać opór, a wtedy będziesz wolny.
Nie marnuj mojego czasu. Zabij mnie.
Mm, myślisz, że wszystko już straciłeś, ale twój bratanek wciąż żyje.
Ci.
Moi ludzie pilnują dróg. Zbudowali obozy przy miastach. Widzą wszystko. W końcu go znajdą.
Pan Sakai będzie walczył do końca. Tak jak ja.
Kochasz go. Tak jak swoich poddanych. Jesteś im ojcem. Chcesz porzucić swoje dzieci.
Nie oddam ci ich w niewolę.
No okej, czyli jakiś wątek fabularny się zadział. A co to niby jest? Co to jest? Serio? Wiedziałem, że będzie drzewko. A, jest drzewko. Dobra. O co tu chodzi, bo nie wiem. Ej, chwila. Okej, ja to rozumiem. A dlaczego ja chciałem tylko zobaczyć, co poniższe punkty drzewka dają. Jakie opisy są, jakie umiejętności. Nie mogę. No i to jest trochę minus. A dlaczego? Bo nie wiem, w którą stronę pójść. Pewnie i tak na końcu gry to wszystko będzie odblokowane.
No ale dobra. Idąc tokiem rozumowania Dark Soulsów, bierzemy rolę. Role zawsze są na propsie. O, dobra, teraz mam, okej. Aha, czyli mam jeszcze punkt na parowanie, tak? Dobra, to sorry. To myślałem, że nie mogę popatrzeć, ale mogę. A, jeszcze jakaś eksploracja. Co? Podążaj za przewodnim wiatrem do gorących źródeł, kąp się w wodach, aby podnieść swój maksymalny poziom zdrowia. Czyli tutaj maksymalne życie nie dają ci eliksiry ani nic, tylko jakieś kąpiele. To nie jest głupie. Podążaj za przewodnim wiatrem do stojaku bambusów. Wykonuj cięcia, aby zwiększyć swój maksymalny hartu ducha. Okej. Talizmany. Nie, wygląd jest najmniej istotny. Okej, czyli raz, dwa, trzy i cztery. Te punkty, okej. Dobra, mityczne to pewnie na końcu gry. Czyli z parowania co mamy? Perfekcyjne parowanie, parowanie, przywracanie znaczną część zdrowia i to już byłby duży, duży bonus. Nieustępliwe parowanie miecza. Sparowanie do zabawy mongolskim mieczem, okej. Okej. Skuteczne zyskaj premię do hartu ducha. Przy parowaniu nie sparuj nie włócznią. O, to by było mega ułatwienie, ale to później dopiero. Perfekcyjne parowanie ma dwadzieścia na przerażenie pobliskich wrogów. No to to już jest w ogóle masakra. To jest samograj już umiejętność. Dobra. Ty, to będzie dobre w zwinności. Uderzenie z unikiem. Unik i cios w jednym. Dobra. To na razie pójdziemy jednak w zwinność. Co jeszcze mogę wydać? Ile mam tych punktów? Co to jest? Aha. I tu wydaję punkt. Aha, dobra. I tu też punkty mogę wydać. I jeszcze coś w duchu mogę wydać. O co tu chodzi?
Ale tu jest umiejętności. Czyli co, mamy, mamy ratunek jeden życia. Dobra. Okej. Samuraj, postawy, duch. Fajnie. No i dobra, rozdaliśmy punkty, to to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was do oglądania przyszłego odcinka w Ghost of Tsushima. Tymczasem na razie, hej!